Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Powiedzcie mi, kto z Was nie lubi wrapów, pizz, tortilli i tym podobnych? Każdy lubi fast foody. Niestety żyjemy w takim świecie, że to jest na porządku dziennym. Ale można zrobić sobie w domu. Na przykład ja dzisiaj pokażę Wam wrapa bez użycia mąki, na samych jajkach i serze. Cheddar, radamer, emmentaler, jak kto tam lubi. I oczywiście mozzarella. Jest to trochę, niby trochę tłuszczu tam jest, ale nie bójmy się tłuszczu, bo tłuszcze są nam potrzebne w formie izolacyjnej dla organizmu. Są witaminy, które rozpuszczają się w tłuszczach, a jak się pozbędziemy takich, tłuszczu się pozbędziemy, no i nie mamy witamin, które się rozpuszczają w nich. No właśnie, pomyślcie, tłuszcz to nie nasz wróg, tylko przyjaciel. Zrobiłam właśnie cały post o tłuszczach na Facebooku, na mojej stronie Magdalena Dietetyk. Poczytajcie, nie bójmy się tłuszczu. Może w nie takim nadmiarze, jak niektórzy go spożywają, ale w umiarkowanym stopniu naprawdę nam nie szkodzi. I dzisiaj właśnie Wam pokażę tortillę. Tortillę wrapa, no jak to tam nazywa. Mój syn właśnie bardzo lubi, mówi: mama zrób, mama zrób. No to na jego prośbę zrobiłam. I dzisiaj Wam pokażę cały proces, jak to przechodzi, jak to w ogóle przechodzi, o tak, przechodzi, piecze, robi się. A więc polecam każdemu, nie masz mąki, to akurat idealna alternatywa. Mąka też bywa w nadmiarze tucząca. Więc, a jajka jak używam, to tylko domowe. Tam jest więcej składników. Kurki oczywiście nie żyją w stresie i w klatce, bo żeby zjeść jajko, a tak sobie chodzą, zbierają to, co chcą. I w takim jajku domowym znajdziesz tyle właśnie właściwości, ono jest wskazane. I nie sugerujcie się, że tym, że jedno na tydzień. Nie. Każdy dzień można spożywać parę jajek, nikomu to nie szkodzi. Chyba że ktoś po prostu ma nadwrażliwość na jajka, no nie może spożywać, no to nie. Jest na przykład uczulony na cholinę, która jest w jajku. Bo to niestety musi ograniczyć. Choćby na przykład dwa w tygodniu, ale jednak białko, które jest zawarte w jajku, musi być dostarczane, bo każde białko jest w mięsie, jajku, w serze, każde białko jest inne. Więc warto to spożywać. No, ja już tu wbiłam do garnka dwa jajka. Trochę to trzepaczką ubijam.
Dałam tutaj jeszcze, nie wspomniałam o czosnku, trochę takiego zmielonego. Ser mozzarella, tak około 50 gram, już startego. Tak samo gołdy, tyle samo, już też startej na tarce. Coś tu się nie chce wychodzić. Trochę kurkumy, bazylii i trochę soli do pieprzu, pieprzu do smaku. Sól też można dać. Proszę bardzo, tak to mniej więcej wygląda. Z tego smażymy takie wrapy na patelni. Oczywiście tego Wam nie będę pokazywać, bo chyba umiecie. <laughs> To usmażyłam jednego wrapa. Teraz będę go składać. Złożyłam jednego wrapa dla syna najszybciej. Dałam tutaj białą kiełbasę, rzodkiewki, trochę pomidora i sosu pomidorowego. Może być domowej roboty lub takiego kupnego, ale jak coś, to o niskiej zawartości węgli. Do następnego użyję kurczaka, można dodać sałatę, ogórek zielony, kiszony, konserwowy, kto już według upodobań i jak kto oczywiście lubi, bo każdy lubi coś innego. Można dodać świeżą bazylię, jajko można dodać, aczkolwiek już we wrapie jest ser, jajko, ale jak ktoś jeszcze dodatkowo chce. I oczywiście mój syn zjada z majonezem domowym. A więc życzę smacznego. Chcecie inny jeszcze jakiś przepis, proszę bardzo, piszcie. Chętnie coś przeanalizuję, pokażę Wam, a będzie mi miło, jak ktoś skorzysta z mojego przepisu. Dziękuję Wam serdecznie. Tyle na dzisiaj. Smacznego!